Cześć, ja nazywam się Ania Kania i na tym kanale opowiadam o tym, jak uczyć się szybko i efektywnie. I dzisiaj mam dla Was mega ekscytujący, mnie przynajmniej, temat, bo jest to temat, który zamierzałam poruszyć już od chyba roku i zabierałam się do niego beznadziejnie, <laughs> szczerze powiedziawszy. Sprawa dotyczy ważnych rzeczy, bo dotyczy tego, jak sport wpływa na nasz mózg. Proszę o opinię eksperta. Ty uprawiasz dużo aktywności fizycznej. Jak to wpłynęło na Twój mózg? I kiedy ja się o tym dowiedziałam, to było dla mnie niezwykłe odkrycie, bo wiecie, zazwyczaj nam się mówi, że na nasz mózg największy wpływ ma aktywność tego mózgu, czyli rozwiązywanie krzyżówek, sudoku, jakieś rozwiązywanie problemów, generalnie aktywność umysłowa. A okazuje się, że tak naprawdę u podstawy rozwoju kognitywnego leży aktywność fizyczna. Tadam. I z drugiej strony, kiedy mówi się o tym, jak aktywność fizyczna wpływa na nasz organizm, mówi się głównie o tym, jak wpływa na nasze ciało, na mięśnie, na kondycję, na zdrowie, ale za bardzo nie mówi się o tym, jak wpływa na mózg. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, jak sport wpłynie na Wasze wyniki w nauce, wpłynie na Wasze mózgi, na zatrzymanie starzenia się tych mózgów. Moim zdaniem to jest mega ciekawy temat i zostańcie ze mną do końca, bo na końcu też Wam opowiem, ile właściwie tego sportu trzeba uprawiać, żeby miało to znaczenie i miało to faktyczny wpływ na mózg. Cieszmy się, że mamy coś takiego jak obrazowanie mózgu za pomocą rezonansu magnetycznego, bo właśnie dzięki niemu udało się zbadać uczestników i sprawdzić, jaki wpływ ma aktywność fizyczna na nasze mózgi. Także nie byłoby tego filmiku, gdyby nie rezonans magnetyczny, także bądźmy wdzięczni za jego istnienie. W wielu badaniach, których wyniki zaraz Wam przedstawię, użyto właśnie rezonansu magnetycznego, żeby sprawdzić obraz mózgu przed wykonywaniem ćwiczeń i także po ich wykonaniu. Dodatkowo w tych badaniach uwzględniano często też wiek uczestników i rodzaj aktywności fizycznej, której się podejmowali, oraz długość jej trwania. Większość tych badań dała bardzo podobne rezultaty i potwierdziły one, że sport ma ogromny wpływ na mózg. Ale z czego to właściwie wynika? Dlaczego ewolucji zależało na tym, żeby osobniki, które uprawiają dużo aktywności fizycznej, są w ciągłym ruchu, miały zdrowsze mózgi? Przypuszcza się, że było to istotne dla naszych przodków, szczególnie w erze zbieraczy-łowców, kiedy to osobniki, które polowały, które były w ciągłym ruchu w poszukiwaniu pożywienia nawet, Musiały zapamiętać dużo więcej gatunków roślin, gatunków zwierząt, zapamiętać ich obyczaje. Musieli być naprawdę bardzo sprawni intelektualnie, żeby dobrze poruszać się po buszu. Jeden osobnik miał ogromną wiedzę na temat tego, jak funkcjonuje natura, przyroda. Czasem przyjmowaliśmy coraz bardziej osiadły tryb życia i taki rolnik, który hodował na przykład przez całe życie tylko pszenicę, nie musiał już zapamiętać aż tylu informacji, co jego przodkowie, którzy byli właśnie zbieraczom-łowcami. Anatomicznie jesteśmy stworzeni do bycia w ciągłym ruchu i ewolucja jeszcze nie dogoniła, że tak powiem, naszej obecnej sytuacji życiowej. Dlatego tak duże znaczenie ma dla nas to, żebyśmy byli ciągle aktywni, bo nasz mózg jeszcze jest na tym etapie mózgu naszych przodków. Hipokamp to nasz ośrodek pamięci. To dzięki niemu odbywają się procesy uczenia się i konsolidacji informacji. Niestety hipokamp zmniejsza się co roku o około 1%. Natomiast sprawdzono, że aktywność fizyczna może odwrócić ten proces i zrobić z nas takich małych Benjaminów Buttonów, ponieważ regularna aktywność fizyczna doprowadziła do tego, że hipokampy badanych uczestników badań powiększyły się o 2%. Takie wyniki pojawiły się u osób, które przez rok ćwiczyły intensywnie siłowo albo chodziły na 40-minutowe spacery 3 razy w tygodniu, albo jeździły na rowerze. Jeszcze w innym badaniu poproszono studentów o nauczenie się listy totalnie nic nieznaczących słów. Podzielono tych studentów na dwie grupy. Jedni uprawiali sport przed nauką tych słówek, a inni nie podejmowali żadnej aktywności fizycznej. Okazało się, że grupa studentów, która uprawiała sport przed nauką, poprawiła swoje wyniki o 20%. Zapamiętała o 20% więcej słówek niż grupa kontrolna. A to były nic nieznaczące słowa, a wyobraźcie sobie, co się stanie, kiedy włączycie do tego techniki efektywnej nauki, choćby z kursu, albo po prostu kontekst i sensowne słownictwo, które ma znaczenie. Niestety istnieje tutaj pewne utrudnienie, bo jeżeli chcielibyśmy uzyskać najlepsze efekty z aktywności fizycznej, to tak naprawdę powinniśmy się uczyć, będąc w ruchu. Nie chodzi od razu o wykonywanie jakichś ciężkich treningów z chodakowską. Raczej miałyby one odwrotny skutek, ponieważ tak pokazały badania na myszach przynajmniej, a jak wiadomo, my jesteśmy bardzo podobni do myszy. <laughs> Ciężkie ćwiczenia fizyczne raczej dadzą odwrotny efekt podczas samej nauki, bo jeżeli uczymy się po tych ciężkich ćwiczeniach fizycznych, to efekty są spoko, ale jeżeli chodzi o równoczesną naukę i ruch, to ma być to delikatny ruch. Na przykład możemy uczyć się spacerując albo powoli biegnąc na bieżni, chodząc na orbitreku. To da najlepsze efekty, ale nie jest konieczne. Jeżeli nie macie takich możliwości, to oczywiście totalnie nie musicie tego robić. Sama aktywność fizyczna przed nauką już da fajne efekty. A tak naprawdę największe efekty da regularność, bo to systematyczne ćwiczenie sprawia, że nasz hipokamp się powiększa, mamy więcej połączeń międzyneuronowych i to ta regularność sprawiła, że hipokampy badanych uczestników się powiększyły. Okazuje się też, że aktywność fizyczna ma zbawienny wpływ na koncentrację, na którą tak często narzekacie. To jest jedna z Waszych największych zmór, problem z koncentracją i rozpraszaniem się. Sport ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o koncentrację, no bo kiedy taki zbieraczołowiec musiał się skupić na polowaniu, na upolowaniu zwierzyny albo skupić na ucieczce, to jego mózg go bardzo, bardzo w tym wspierał. Połączenie aktywności fizycznej w takich warunkach z ruchem jest dość oczywiste. Sport podnosi poziom dopaminy i noradrenaliny, które są neuroprzekaźnikami w synapsach, czyli pomagają zmienić sygnał elektryczny na chemiczny, chemiczny na elektryczny. I można powiedzieć, że większa ilość tych neuroprzekaźników to lepsza koncentracja, szybsza koncentracja, silniejsza koncentracja. To tak w bardzo dużym skrócie. Ta dopamina ma też ułatwić takiemu uciekającemu człowiekowi koncentrację i usunąć szumy, które pojawiają się dookoła, czyli pomaga nam nie tylko skupić się na zadaniu, ale też wyłączyć bodźce, które mogłyby nas rozproszyć. I tutaj, podobnie jak w przypadku lepszej pamięci, lepszą koncentrację uzyskamy dosłownie w momencie uprawiania sportu, ale wciąż poczujemy zbawienny wpływ aktywności fizycznej na koncentrację także po ćwiczeniach i podczas nauki. Kiedy się stresujemy, nasze ciało zaczyna się zachowywać bardzo podobnie jak podczas aktywności fizycznej. Kiedy jesteśmy zestresowani, podnosi się poziom kortyzolu, serce przyspiesza, oddech przyspiesza, robi nam się gorąco i generalnie mamy ochotę uciekać.
Run.
To oczywiście też jest typowa reakcja przystosowawcza do zamierzchłych już czasów. I teraz nie bardzo ma ono jakiekolwiek zastosowanie, kiedy na przykład stresujemy się przed egzaminem. Dobrym pomysłem nie jest ani walka oburącz, ani ucieczka. Dlatego regularna aktywność fizyczna może być tutaj fenomenalnym rozwiązaniem. Raz, że przynajmniej dla mnie daje to takie poczucie wyrzucenia tej energii, która się we mnie zebrała. Często, kiedy stresowałam się przed egzaminami, mówiłam, że idę wybiegać ten stres i to się bardzo sprawdzało. Ale też regularna aktywność fizyczna sprawia, że nasz organizm w pewien sposób przyzwyczaja się do tych wyrzutów kortyzolu i kiedy występuje sytuacja stresowa, nie reaguje już na niego tak intensywnie. Po ćwiczeniach pojawiają się też endorfiny i dopamina, które mają wpływ na tak zwane dobre samopoczucie po wysiłku fizycznym. Dlatego mają one też zbawienny wpływ na stres. Jeżeli jesteś osobą, której chronicznie doskwiera stres z różnego powodu, jesteś takim zlęknionym człowiekiem, to aktywność fizyczna może bardzo poprawić Twój komfort życia. Sport może totalnie zmienić Wasze wyniki w nauce, prędkość zapamiętywania informacji, koncentrację. Ja długo patrzyłam na sport jak na coś, co jest fajne dla osób, które chcą dbać o swoją sylwetkę, o swoje ciało, o zdrowie oczywiście też, ale bardziej jakoś czułam, że to jest ukierunkowane na tę fizyczność, a ja byłam osobą, która bardziej skupiała się na tej stronie umysłowej człowieka. Wszystkie moje zainteresowania kręciły się wokół tego i nie przykładałam takiej wagi do sportu. I te badania pokazały mi, że aktywność fizyczna faktycznie może zmienić strukturę mózgu, bo kiedy mówimy o powiększeniu się hipokampu, to nie są tylko jakieś tam zmiany psychologiczne czy chwilowe spełnienie szczęścia, ale mówimy o faktycznej zmianie struktury mózgu. Kiedy ja się o tym dowiedziałam, poczułam, że jednak bardziej zależy mi na wprowadzeniu tej aktywności fizycznej do swojego życia. I od tamtej pory bardzo dużo się zmieniło u mnie w tej kwestii, z czego jestem mega zadowolona, bo też fizycznie się lepiej czuję, ale i też mam z tego te plusy jakby dla mojego mózgu, a to jest dla mnie bardzo ważne. Więc jeżeli chcecie wpłynąć aktywnością fizyczną na swoją naukę, na swój mózg, no to tak, po pierwsze warto chodzić 3 razy w tygodniu na 40-minutowe spacery. Warto też uprawiać sporty siłowe czy interwały, ale nie podczas nauki, nie tuż przed samą nauką nawet. Warto sobie odpocząć kilka godzin po takim interwale, czy po ćwiczeniach siłowych, ponieważ one wtedy będą miały gorszy wpływ w tym momencie na naukę, ale generalnie poprawią Wasze mózgi, ulepszą Wasze mózgi i je odmłodzą. A świetnym pomysłem są też treningi cardio, 45-minutowe treningi cardio 3 razy w tygodniu. I takie regularne ćwiczenia będą miały w skali roku wpływ na Wasze mózgi i powiększą Wasze hipokampy. Jeśli podobały Ci się informacje z tego filmu, to bardzo polecam Ci lekturę tej książki W zdrowym ciele, zdrowy mózg. To jest książka, jedna z niewielu książek, które mogę polecić, jeżeli chodzi o tematykę efektywnej nauki, mózgu i tak dalej. Wydaje mi się, że ta książka wniosła najwięcej do mojego podejścia do mózgu, chociaż, tak jak powiedziałam, no, dotyczy czegoś, co teoretycznie byłoby bardziej związane dla nas tak naturalnie z naszą fizycznością. Często widzę, czy mam takie poczucie, że wiele książek o mózgu nie porusza tego tematu dogłębnie, tak samo jak książki o efektywnej nauce. Mam wrażenie, że poruszają tylko skrawek tej tematyki. Tak, ta książka jest moją ulubioną i mega, mega Wam ją polecam. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani tematyką efektywnej nauki, to polecam Wam przede wszystkim obserwować ten kanał, ponieważ filmy pojawiają się tutaj co tydzień i co tydzień możecie udoskonalać swoją naukę. I także obserwujcie mnie na Instagramie, bo tam też często opowiadam o różnych sprawach, które dotyczą studentów i uczniów, czy osób uczących się wciąż. No, także życzę Wam udanych treningów. Pamiętajcie, że macie przepiękne mózgi. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa. Mua! Kondycji, żeby ich mózgi były dłużej. Świeży mózg. Ja chyba się dużo filmów o zombie naoglądałam.
Co tam? Co tam? Hopla!
Dzisiaj mija o aktywności fizycznej, o wpływie aktywności fizycznej na mózg. Psy się nie lubią przytulać. W ogóle. Nie, nienawidzą. Narka. Ja muszę teraz... Mama musi pracować.